Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam taki oto rower. Jest to Look 875 Madison RS jako ostre koło. Zostałem poproszony, Max, nagraj coś o ostrym kole, więc mamy ostre koło przed sobą. Nagram Wam film o tym, co tu jest, jak to wszystko wygląda z ostrymi kołami. Tutaj jest fajny rower w bardzo dobrym zasięgu finansowym, jeżeli chodzi o ostre koło, no bo jak wiemy, ostre koło u nas w Polsce kojarzy się z kurierką. Kurierką starymi, trochę rupieciami, z wiatrakiem z przodu, czasami z dyskiem się gdzieś ktoś przemknie, natomiast zawsze to były takie, że tak brzydko powiem, paździerze. Natomiast ja Wam przedstawię rower, który ma ręce i nogi, zresztą jest to kultowa i jedna z niepowtarzalnych ram na torze, która zdobywała wiele, wiele medali. Natomiast też powiem o przygotowaniach na ostrym kole do sezonu letniego. Więc co? Zapraszam serdecznie na film Ostre koło, rower trakowy. Tak, mamy przed sobą Looka 875 Madisona RS-a. Ten rower w wersji fabrycznej na kołach aluminiowych, karbonowej sztycy, aluminiowym siedzeniu, aluminiowej kierownicy kosztuje 11 tysięcy. Jest to rower, który w detalu kosztuje 11 tysięcy. Tutaj przedstawię Wam wersję przebudowaną na kołach karbonowych, na lekkim siedzeniu, bardzo lekkiej sztycy i zintegrowanej kierownicy. Natomiast do czego tutaj dążymy? Bo zostałem poproszony o zrobienie materiału odnośnie ostrego koła. Z tym ostrym kołem, tak jak mówiłem na początku w zapowiedzi filmu, że generalnie ostre koło zawsze kojarzyło się z takimi starymi rupieciami, które latały sobie jako rowery kurierskie, żeby je łańcuchem przypiąć do słupa i kurier sobie pędził po bloku, żeby nikt tego roweru nie zajumał. Więc to jest inny segment trochę ostrego koła. Natomiast jak wiecie, ostre koło w wielu krajach jest rowerem ciężko zakazanym. Po prostu nie wolno się na nim poruszać ze względów bezpieczeństwa, śmiertelności i tak dalej, i tak dalej. Bo jak wiemy, już idziemy na mój podest, gdzie jest lepsze światło. Będę Wam mógł przedstawić spokojnie ten rower. Jak wiemy, rower torowy czy ostre koło nie ma hamulcy, prawda? Nawet w tych rowerach, które są naprawdę przystosowane do tego, zobaczcie, tu są prześwity naprawdę mikro, nie ma możliwości zamontowania hamulca, jak i w tylnym widelcu również nie ma takiej możliwości. Jest to Look Madison. Jest to rower, który naprawdę ma bardzo kultową ramę, jeżeli chodzi o ramę UCI, bo jest to rama UCI, która niejednokrotnie wygrywała wspaniałe torowe wyścigi na świecie. On został zbudowany przeze mnie na kołach Corimy karbonowych. Oczywiście koła są pod szytkę, no bo jakby można było na torze używać czegoś innego. Raczej nie używa się niczego innego i nikt niczego innego używał nie będzie. Mamy single speeda, prawda? Jest to koło, które ma dwie zębatki. Obracamy. Z jednej strony mamy zębatkę dwa zęby większą, z drugiej strony dwa zęby mniejszą. W zależności od tego, jakie mamy przełożenia, co chcemy robić i jak chcemy się na nim ścigać. Korba jest tu założona 50 zębów, trakowa, taka korba bardzo aero, ale aluminiowa. Jest jeszcze wersja karbonowa, natomiast w tych rowerach bardzo nie łupie się wagi. Mamy poziome haki, prawda? No bo napięcie łańcucha trzeba zrobić. Tu jest, widzicie, bardzo specyficzny łańcuch, no bo te rowery muszą mieć potężnie mocny łańcuch na rozciągnięcia. Ja zmieniłem mu sztycę, zmieniłem mu siedzenie na moje siedzenie ulubione, bo to jest rower, którym czasami dojeżdżam do pracy i trenuję zimę. Założyłem tutaj kierownicę zintegrowaną, żeby to bardzo ładnie wyglądało. Natomiast ten rower dokładnie w wersji fabrycznej, tak jak powiedziałem, na karbonowej sztycy, na aluminiowym siodle i aluminiowej kierownicy ze wspornikiem i na aluminiowych kołach kosztuje dokładnie 11 tysięcy, to jest jego cena detaliczna.
Powiem tak, jest to jak na torówkę dosyć drogi rower. Natomiast jako rower wykonany w taki sposób nie jest drogim rowerem. I tu się pewnie pojawi dyskusja. Zależy kto co chce, zależy co kto lubi, bo możemy kupić używane ostre koło takiego, że tak brzydko powiem, paździerza za 2, 3, 4 tysiące. Jest też ostrym kołem. Natomiast tu mamy bardzo niską wagę. Natomiast nie o wadze. Tak naprawdę nie ma o czym za bardzo dyskutować w rowerach torowych. Dlatego odwlekałem ten film długo, a zostałem o niego poproszony kilkukrotnie. Powiedziałem, dobra, dobra, coś ukręcę. Natomiast problem jest taki, że w rowerach torowych nie ma za bardzo o czym dyskutować. Możemy dyskutować o napędach, wielkościach zębatek, ale wielkości zębatek dobiera się oczywiście do nogi użytkownika i tego, w jakiej konkurencji na torze będzie się poruszał. Więc tak naprawdę, tak jak widzicie, tam w zębatce, mam raczej w pieście, mam dwie zębatki, w zależności od tego, gdzie roweru używam. Obracam koło, szytka jest zawsze dwustronna, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Kolejny temat, jest to bardzo dobry rower do przygotowań zimowych. Zimowych? No właśnie zimowych. Ja powiem tak, ścigałem się na torze jakiś czas, natomiast głównym przygotowaniem przez byłego mojego trenera sprzed zamierzchłych lat było to, że wyjeżdżaliśmy na torówkach w teren. Po prostu jechało się w Krakowie do Lasku Wolskiego i tam zimą po lodzie, po śniegu zasuwało się na ostrych kołach. To było bardzo dobre przygotowanie techniczne pod przełaj i pod tor, bo jak wiemy, nie mamy hamulcy. Tu hamujemy nogami, czyli koło jest sprzęgnięte z łańcuchem, bo tam nie mamy wolnobiegu, tak koło szybko się kręci, tak nasze nogi szybko pracują. Tam zatrzymanie nóg w pozycji stop wystrzeli nas w kosmos, więc trzeba się nauczyć lawirować. Żeby osiągnąć bardzo wysoką technikę jazdy na zwykłym rowerze, zobaczcie na świat kolarski. Każdy dobry, doskonały szosowy zawodnik jednak ściga się na torze. I ten rower torowy, czyli ostre koło, nie jest mu obce. Więc powiem Wam tak, ja niejednokrotnie wiele, wiele lat przygotowań do swojego kolarstwa przełajowego, cross country czy maratonu, żeby zbudować bardzo wysoką technikę, używałem ostrego koła. Ostre koło ze mną jest od 30 lat.
I używam go coraz już mniej. Też mam bardzo wysoką technikę jazdy, więc jakby nie potrzebuję tego aż tak stymulować i kontynuować, bo robię wiele rzeczy na rowerze zwykłym, przełajowym, czy MTB i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ostre koło, jeżeli ktoś zacznie się poruszać po mieście na ostrym kole, wolno zaczyna kontrolować te wszystkie dojazdy do skrzyżowań, wymijanie ludzi, wyprzedzanie ludzi i te reakcje takie odpuszczania koreb, tak, da mu to bardzo wysoką płynność jazdy w peletonie. No bo umówmy się, w peletonie nie używamy hamulca. Raczej nie powinniśmy używać hamulca, bo robimy z tyłu rybę, czyli możemy wywrócić tył peletonu. Tu wszystko się dzieje na odpuszczaniu nogi, lawirowaniu prędkością naciskanej energii przez nasze nogi. I powiem tak, ostre koło, czyli rower torowy, da nam bardzo, ale to bardzo wysoką technikę jazdy. Nie dość, że w zakrętach, nie dość, że odpuszczanie, nauczy nas bardzo wysokiej kadencji. Ja, jak się przygotowywałem do przełaju, do takiej szczytowej formy, siadałem za samochód, rozpędzaliśmy się tam do 70-80 na godzinę i na ostrym kole wisiałem 20 cm od tylnego zderzaka z podniesioną klapą, żeby mi nic nie wiało, żeby nie było tych podmuchów dziwacznych i ćwiczyłem kadencję. I kadencję rozkręcałem do 220 obrotów na minutę. Wiem, że to są potężne i jakby potężna ilość obrotów, ale każdy dobry torowy zawodnik spokojnie jest w stanie rozkręcić się do takich parametrów. <clears throat> Cześć. Więc przy takich parametrach też zyskujemy dużą, dużą prędkość, no bo bardzo dużo ludzi mówi, ja bym chciał zębatkę 56 do roweru szosowego, bo brakuje mi na finiszu. Wystarczy potrenować kadencję. Popatrzcie, jeżeli będziemy umieli poruszać się z kadencją 150 czy 180 obrotów na minutę, to tym samym będziemy w stanie na mniejszych blatach dużo szybciej się poruszać. Będziemy rozwijać te prędkości. To jest trochę jak z silnikiem w samochodzie. Jeżeli silnik nie ma mocy, to nie rozpędzi dużej felgi. To tak jakbyśmy założyli do malucha koła 20 cali. On by ledwie ruszył z jedynki, tak? Przy tej mocy, którą posiada. Więc wielkość zębatki nie zmieni nam dużo. Dużo zmieni nam głównie noga. Więc różnica Właśnie tego, żeby dobrać odpowiednie przełożenia, żeby uzyskiwać te maksymalne kadencje albo móc się wkręcić na maksymalne kadencje. Więc ja, żeby trenować takie kadencje bardzo wysokie, tu mam 50, tu mam 14. Więc 50-14 jest to dla mnie optymalne przełożenie, a z drugiej strony mam 12. To jest takie optymalne przełożenie, żeby poruszać się dla mnie w wysokich kadencjach i żeby móc szybko rozpędzać rower startu ze świateł czy wyjazdu z zakrętu i żeby go w miarę szybko rozpędzać. Jak widzicie, tutaj jeżdżę na pedałach SPD, nie używam szosowych bloków, używam bloki MTB z różnych względów, bo ten rower generalnie też zakładam oponę z bieżnikiem i zasuwam po leśnych ścieżkach. Jest tutaj rama karbonowa, oczywiście tak jak powiedziałem, koła karbonowe i tu jest geometria typowo torowa, to jest taki w 100% przepisowy rower torowy. Więc tak naprawdę co? No, tak jak powiedziałem, nie da się o tym za dużo dyskutować, bo nie ma takiej za bardzo możliwości. Są różne rozwiązania. Marek rowerów mamy dużo. Dolan, który jest bardzo, bardzo popularną marką, i Look, no bo to są dwa najlepiej rozpoznawalne rowery, które widzimy na torze. Nie wszystkie marki mają w swoich ofertach rowery torowe, więc tak naprawdę topem topów na torze to jest właśnie walka Dolana i Looka. Teraz pojawiło się bardzo dużo kosmicznych projektów, tak jak Lotus. Pojawiło się dużo dziwnych rozwiązań. Zaczęły być stosowane zupełnie inne koła. Zmieniły się kierownice bardzo mocno. Zostały dozwolone kierownice z podniesieniem, czyli z taką pseudo jakby manetką. Do tej pory tego w ogóle nie było. Tor zmienił się bardzo, bardzo mocno. Ja jeszcze w swoich latach, gdy zacząłem się ścigać na torze, to ścigałem się na kozie, czyli koło przednie miałem mniejsze, koło tylne miałem większe. I jeździłem na 24 i 26 z przodu. Tak zwana koza. I one miały taką wysuniętą kierownicę, nie miały baranka, tylko kierownicę jakby czasową. To są czasy naprawdę. Ja pierwsze swoje podrygi na torze miałem w 94, 5 roku. Wtedy zacząłem wąchać toru, ścigałem się na torze w Krakowie, na stadionie Cracovii. Tam był betonowy tor, który niestety został w późniejszym czasie zniszczony. Miał tam powstać prawdziwy tor sklepki drewna syberyjskiego. I ten tor powstał w Pruszkowie. W Pruszkowie miałem okazję polatać na tym torze. Wspaniały obiekt, bardzo fajny tor, bardzo dobrze się tam jeździ. Ta deska jest naprawdę świetna. Ja wiele, wiele lat ścigałem się na torach betonowych. Tam jak się człowiek wywrócił, no to skrobał asfalt. A jak pamiętamy, jak wiemy, to dawniej nie jeździło się na torze w pedałach SPD. Wkładało się nogi w nosek, podjeżdżałem pod bandę, wkładałem w klasyczny nosek swoje buty. Były specjalne buty torowe, które były sztywne, z taką sztywną podeszwą, ale z takim delikatnym bieżniczkiem. Wkładało się buta w nosek, nosek był zaciskany na maksa, później był zakładany jeszcze jeden pasek i byliśmy przyklejani szarą, taką srebrną taśmą do roweru. No i była jazda. Chodziło o to, żeby nie wyrwać nogi na sprincie. Ale jak człowiek się wywrócił, to tak jak się koło, dysk kręcił jeszcze, no to leciało się szlifem i nogi się kręciły jeszcze bezwładnie po tym betonie. Tam jak ktoś się wyrżnął, no to miał długą pauzę. Tak naprawdę skrobanie, długie skrobanie strupów. Na desce w torach aktualnych, gdzie latamy po parkiecie, czyli po sośnie syberyjskiej, tam dochodzi do dużych poparzeń. Każdy crash to tak naprawdę to tarcie po parkiecie powoduje oparzenia i to takie sowite oparzenia. Nie ma już takich klasycznych drapanych szlifów, ale są to szlify przypalane. Bardzo trudno się to goi, bardzo często włókna od spodenek wnikają tam w skórę i to później ropieje, brzydkie szlify torowe. Natomiast dużo trudniej się wywrócić na parkiecie z tego względu, że ten parkiet i dobra szytka nas trzyma naprawdę skrajnie. Tam można, nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek widział albo bawił się w strzelanie gumą, wykonać trzeba taki szybki ruch kierownicą. Strzelamy gumą. Normalnie strzela guma jak z bicza.
Kto jeździł na torze albo kto smakował toru, wie, o co mi chodzi. Czasami strzelam tak oponą, tak naprawdę szytką na rowerze szosowym. Jak jadę po gładkim asfalcie, to czasami tak strzelę oponą. Tublesa przy tym wypadku zdejmujemy, dlatego ja głównie jeżdżę na szytce, ale to temat nie do dyskusji. Więc co? Kawałek historii odnośnie roweru torowego i tego, jak to wygląda. No ja generalnie bardzo mocno polecam rower torowy do przygotowań zimowych, do w ogóle przygotowań, do zbudowania kadencji, do zbudowania techniki. Jest to doskonały materiał na to, żeby zbudować bardzo, bardzo wysoką technikę, bo ten rower naprawdę uczy pokory. Co? Tyle o rowerze torowym. Tak naprawdę materiał nie o rowerze torowym, a o kawałku historii tego, co się dzieje na torze i jak to wszystko wygląda. Jak to w kawale czy dowcipie zagadka, dwie kulki, armatka, no to tutaj mamy tak naprawdę dwa koła, korbę, sztycę, siodło i kierownicę. Wszystko zawarte w rower torowy. Tych rowerów jest mnóstwo. Są takie rowery kurierskie, gdzie normalnie jest hamulec. W mieście, jeżeli ktoś nie ma wysokiej techniki, no to zdecydowanie polecam założyć hamulec. Jeżeli ktoś ma wysoką technikę i nie boi się polatać po mieście na takim koniu, no to naprawdę frajda fajna, ale zalecam hamulec, bo według prawa powinniśmy mieć chociaż jeden sprawny hamulec. Natomiast co, nie mam nic innego, żeby Wam pokazać, nie porównam tu nic innego. Tutaj nie będę dyskutował o technice wykonania ramy, bo 90% niestety ram torowych jest, można powiedzieć, zrobionych na jedno kopyto. No właśnie, już Wam pokazuję, bo niektórzy pewnie nie wiedzą, o co chodzi w rowerze torowym. Rower torowy ma właśnie to do siebie, że popatrzcie, jak zakręcimy kołem, tak kręcą się pedały. Żeby zatrzymać, to trzeba siły. Niestety nie działa to tak, że tak jak zatrzymamy nogi, tak się zatrzyma rower. Oj nie, tutaj można sobie wyrwać kolana ze stawów przy większej prędkości. Więc co? Rower Trakowy, rower torowy. Specjalnie dla Ciebie prosiłeś o ten film, więc go stworzyłem. Natomiast, tak jak mówię, no nie ma co tu dyskutować, ale myślę, że parę nowych rzeczy i trochę wiedzy zostało połknięte, bo tak jak mówię, no rower torowy jest naprawdę dobrym materiałem do tego, żeby trenować. Tak naprawdę możemy pojechać sobie do Pruszkowa na tor, wynająć rower torowy, nawet nie potrzebujemy swojego własnego roweru i posmakować, jak to się jeździ, bo w kółko na torze jeździ się naprawdę bez oporów. Tam jest generalnie bardzo mało oporów, bo nie mamy wiatru. Nie mamy wiatru, więc nie wieje, tylko stwarzamy opór prędkości, ten, który generujemy sami, czyli cząsteczka napierana jest zależna tylko od naszych prędkości, które osiągniemy. Natomiast doświadczenie naprawdę bardzo, bardzo fajne i ja osobiście polecam, żeby każdy z Was powąchał roweru torowego, wybrał się na ten tor i zobaczył, jak to jest. Albo wyjazd na górę bandy i rozpędzanie się w dół. Ściana jest taka, że jak stoimy na tej przysłowiowej niebieskiej czy czerwonej linii na zakręcie, wystawimy rękę, to dotykamy ściany. Tam jest naprawdę stromo. W telewizji tego nie widać. Jeżeli najedziemy na górę ściany pod nieodpowiednim kątem, zahaczymy ramieniem korby o ścianę i lecimy w kosmos, czyli dupą zjeżdżamy na sam dół, gdzie dupa zostaje poparzona naprawdę mocno. Więc to dziękuję za kolejny stworzony materiał. Tak naprawdę ten <laughs> materiał powstał przez widza, który mnie prosił o film i film specjalnie dla niego. Raz jeszcze dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego. Hej!